Porażki. Chyba nikt ich nie lubi, a jednak zawsze ryzykujemy przegraną, wchodząc do każdej bitwy losowej. Często jednak zwalamy je na drużynę, na brak szczęścia, na serba, na wargaming, że ustawiona bitwa, na po prostu brak golda albo jakieś cheaty rywala. Czasami jednak trzeba po prostu powiedzieć, że samemu dało się ciała, popełniło się błąd, który sprawił, że bitwa jest przegrana. I dzisiaj, moi drodzy, chciałbym pokazać wam dwie takie bitwy, przynajmniej dwie bitwy, gdzie częściowo zawiniłem i w ten sposób zobaczycie, co można było zrobić lepiej, jak można było się zachować, aby na przykład osiągnąć wygraną. Nie będą to bitwy słabe przez cały czas, tutaj błąd, tu błąd, tu błąd, wszędzie błędy, ale będą momenty, gdzie można było zagrać lepiej. Zacznijmy od jednej z lepszej bitew yy, na mapie Prochorówka. Pokażę wam trzy bitwy, ta będzie nieco lepsza, ale na spokojnie to już ocenicie sami. Nie są to byle jakie bitwy, są to bitwy w trybie bitew drużynowych, czyli siedmiu na siedmiu. Ostatnio często gram w tym trybie z widzami na streamie, ponieważ po prostu się opłaca. Każdy wie, jak dużym problemem są zarobki w World of Tanks. Zawsze tych kredytów jest za mało, za mało, kupujemy czołgi premium, mamy konto premium i tak jest za mało. I wtedy no trzeba grać w odpowiednich trybach, które sprawiają, że tej kaski zgarnia się więcej. Ostatnio prawie zawsze od lat miałem milion, dwa miliony na koncie. Nawet jak sprzedałem jakiś czołg, to i tak zaraz kredyty się kończyły. A teraz kupuję czołgi, kupuję moduły i wciąż mam siedem milionów na koncie, bo gram właśnie w tym trybie. Co prawda granie na dziewięćdziesiątce na full złocie nie jest najlepszą opcją do zarabiania, ale ogółem zarabia się bardzo, bardzo przyjemnie w tym trybie drużynowym. Bitewka jest o tyle ciekawa, że bronimy się na mapie Prochorówka. Obrona na tej mapie daje sporą przewagę, o ile ma się czołgi lekkie i my mamy dwa, tak, dwa takie pojazdy, ale jeden z naszych graczy ma problemy z czatem głosowym i mnie nie słyszy. Jest to dokładnie gracz w A M X-ie trzynaście dziewięćdziesiąt, więc tak naprawdę nasza komunikacja troszeczkę leży. Tak czy siak reszta chyba mnie słyszy. Bitewki były rozgrywane na streamie, ja oczywiście dowodziłem tutaj. Taktyka była taka, że czołgi są w lesie ustawione, są to yy, dwa pojazdy A M X pięćdziesiąt sto i Defender i one jakby są taką pułapką dla przynęty. E, przynętą są I S Y trzy i M sześć na środku, czyli rywale myślą sobie, o, trzy czołgi, no to wjeżdżają po niej, wtedy reszta ma się uruchomić. Niestety, no ten brak komunikacji z naszą dziewięćdziesiątką sprawia, że mamy czołg w plecy. Kolega tam troszeczkę się zagapił też, bo wpadł w zasadzkę Ru i Cromwella.
Także co należy zrobić w takiej sytuacji, kiedy widzicie, że rywale wyjeżdżają już praktycznie na waszych sojuszników, a na plecach macie lighta i średniaka? Ja uznałem, że lepszą tutaj sprawą będzie wykończenie tego lighta i średniaka, bo myślałem, że kolega czołgista no mi pomoże, tak? Niestety czołgista pada bardzo szybko, no i nie zrobił pełnego magazynka, co sprawiło, że ten plan wcale nie był taki dobry. Wydaje mi się, że na ten moment lepiej byłoby pojechać do sojuszników. Tutaj jest też ten czynnik losowy, nie wiem jak zagra inny gracz, co zrobi, jak myśli, bo też nie jestem w stanie odczytać jego tutaj toku myślenia. Ale w tej sytuacji widziałem jedno. Muszę skończyć ważniejszy czołg, czyli ósmy tier. Mogłem zniszczyć Cromwella albo Ru. Na tego i tego nie starczyłoby mi pocisków, to znaczy starczyłoby, gdybym nie spudłował, ale w momencie, kiedy spudłowałem, wiedziałem, że Ru jest priorytetem. Dlatego też, że obaj wpadli do wody, a z wody tak łatwo się nie wyjedzie. Trzeba naprawdę sporo czasu, aby stamtąd wyjechać i dlatego też Cromwella olałem, co wielu graczy uznało za błąd. Dlaczego olałem Cromwella? No bo mogę zniszczyć szósty tier, ale co mi po szóstce? Ja potrzebuję pomóc drużynie, a wiedziałem, że dwóch moich sojuszników tutaj jeszcze walczy i chciałem im za wszelką cenę pomóc. I było warto, było bardzo warto, bo może i Nutelman w, def- w Defenderze jest tam sam, zaraz tak naprawdę padnie w obliczu takiej przewagi rywali, ale z moją pomocą udało nam się zdjąć Libertę, a Cromwell i tak przy okazji pada, więc gdybym został, pojechał po Cromwella, nie zdjąłbym ósmego tieru. Bardzo ważna de- decyzja, która sprawiła, że ta bitewka naprawdę była jeszcze do ugrania. Bardzo ważne jest to, że to rywale muszą ryzykować, to rywale muszą kapować bazę, bo mają tylko minutę i trzydzieści pięć sekund, aby wygrać tą rundę. Przypominam, że to jest tryb obrona i atak, my akurat się bronimy, więc no ja tylko musiałem zbić bazę. Musiałem ją zbić i aż zbić, bo byłem sam na dwa strzały. Od Defendera I S A trzy na przykład taka kompilacja. No i najle- najlepszym wyjściem było spróbować podświetlić tych agentów. Niestety nie mogłem ich zobaczyć, nie wiem dlaczego tak dobrze się ukrywali. Na szczęście w końcu zobaczyłem Defendera. Zobaczyłem go i akurat był odwrócony tyłem, także bez problemu go zdjąłem, a pożarek od I S A trzy trafił mnie tylko za sto sześćdziesiąt, bo kolega strzela z haeków. Najpewniej chciał mnie właśnie trafić za czterysta pięćdziesiąt, a trafił za sto sześćdziesiąt. Haek, no nie ryzykować, yy, nie wolno ryzykować w takich sytuacjach, Gracz ten zdecydowanie powinien strzelić ze zwykłej amunicji. Oczywiście zabijam jeden czołg, zbiję kapa, ale to nie wszystko, bo i tak do przejęcia bazy zostało czternaście sekund. Czas leci, do remisu zostało dwadzieścia pięć, czyli mogą zdążyć skapować. Nie mogłem przeładować na spokojnie, musiałem wyjechać, zaryzykować trzy sekundy do przy-, przejęcia bazy, dwie sekundy. W ostatniej chwili zbijam kapa, trafiając w defendera, kończę go i baza zbita z ostatniego pocisku. Tym samym, moi drodzy, pięć sekund do końca, cztery sekundy do końca, trzy, dwa, jeden i mamy remis, który w tym wypadku daje mi wygraną, bo broniłem się. Także w ten sposób, moi drodzy, udało mi się wygrać bitewkę na Prochorówce i to była jedyna wygrana z mojej strony w serii bitew, które dzisiaj wam pokażę. No nie powiem, dobrze, dobrze rozegrana przeze mnie bitwa, choć było ryzyko spore przy pierwszej próbie zbicia bazy. Niewiele zabrakło, abym tam padł. Naprawdę tutaj zabrakło rywalom kilku tylko sekund i byłaby porażka. Z mojej winy nie sądziłem, że tak dobrze czołgi ciężkie ukryją się tutaj, w tych krzakach, bo rywale się kitrali w krzakach i dlatego tak późno ich zobaczyłem. Więc tak to, moi drodzy, wyglądało na bitwie na mapie Prochorówka. Lecimy z kolejną. Starcie na mapie Kopalnie, znowu obrona i powiem szczerze, kiedy zobaczyłem skład obu drużyn, wiedziałem, że bitwa jest wygrana. Zobaczcie. No, rywale nie mają czołgów lekkich ósmego tieru, aby przyjąć kontrolę nad wyspą. T trzydzieści siedem w starciu z dziewięćdziesiątką, no może mi tylko czyścić buty, więc wiedziałem, że najważniejszą wodę przyjmiemy. dziewięćdziesiąt procent taktyk opiera się na ataku przez wodę. Dlatego też wysłałem całą moją drużynę czołgów ciężkich, aby pojechała pod środek. Dlaczego akurat tam? Ponieważ jeśli rywale pojechaliby akurat wodą, a tak jedzie większość, to ja mogę zbić bazę, a oni po prostu musieliby tylko dokończyć robotę, pomagając mi w dalszej fazie bitwy. Ewentualnie, jeśli rywale by pojechali miastem albo środkiem, to i tak będziemy mieli przewagę dzięki ogniu, który będzie krzyżowy, z kilku stron prowadzony z wody, jak i z środka, także co by się nie działo, było, będzie rewelacyjnie, będzie super. I tym bardziej myślałem, że to będzie wygrana, bo za darmo zdjąłem szósty tier. Czołg lekki, który zapewniał im spotowanie, pada na start, więc No przewaga była po prostu kolosalna. No i potem było tylko lepiej. Okazało się, że rywale się rozdzielili. Pojechali częścią czołgów na środek i częścią czołgów w miasto, więc widząc to od razu rzuciłem komendę do przodu. Niestety moi sojusznicy nie do końca zrozumieli ten znak i stali tak jak stali. Myśleli, że sobie poradzą, niestety przez zignorowanie no tego faktu no rywale zrobili za dużo i jak widać H P wygląda bardzo porównywalnie. Mamy teraz nawet stratę po raz pierwszy, co jest no przedziwną sytuacją. No i z uwagi na to, że nasi nie pojechali do przodu tam głębiej w miasto, to rywale z pleców do nich dojechali i no niestety bitewka wygląda coraz to gorzej. Może i H P-kowo to wygląda porównywalnie, ale pamiętajcie o tym, że całe H P jest na mnie, na czołgu lekkim, no i oczywiście na Malo, a nas jest dwóch, z czego i tak ja ładuję, więc koledze w ogóle nie mogę pomóc. To tylko pogarsza sprawę. No i tak czas leci, H P-ki lecą, lecą, tracimy je z każdą sekundą. Ja nie mogę zjechać w dół, bo to nie ma sensu. Kolega i tak był na dobicie, więc nawet nie przeładowałem, a kolegi już ze mną nie było. Jednak wiecie, jak to jest z Isami trzy? Są ślepe. Od razu kiedy zobaczyłem, co rywale robią, zobaczyłem, jak się obracają, no wiedziałem, że obierają kierunek jeden prosty, czyli jadą na wodę. Tak już się przyjęło na tej mapie i w tym trybie, że zawsze czołgi ciężkie chcą kapować na wodzie. Nikt nie kapuje w mieście, bo to nie ma sensu. Można łatwo zbić bazę, jeśli ktoś kapuje tam, więc no ja wiedziałem, że o, pojadą na wodę. No i dobra, niech sobie jadą. Ja, niech sobie jadą, chcą, to mogą. Ja ten fakt oczywiście planowałem bardzo tutaj skutecznie wykorzystać, po prostu strzelając niewidocznym z tych pozycji na B dwa, B trzy. Planowałem, że zajmę sobie w ogóle wyspę na początek, ale rywale byli bardzo, bardzo sprawni i szybciutko przejęli kontrolę nad tą częścią mapy, więc nie miałem czasu na zwiedzanie. No i kiedy zobaczyłem, jak to wygląda, oczywiście zająłem się dobijaniem lufy, tak aby kapowały dwa czołgi, a nie jeden, więc na początek trafiam i zaczyna ogrysku, kończę go. Wygląda to super, bo rywale nawet nie wiedzą o mojej obecności. Zbijam dwa czołgi, co daje mi pełno czasu na reakcję. Zauważcie, że nie zbiłem tylko jednego czołgu, tylko strzelałem konkretnie celowo w dwa, aby zbić do końca bazę i móc spokojnie przeładować. Bazę zbiłem, miałem czterdzieści sekund na reakcję. I tu się zaczyna problem. Pomyślałem sobie, że zrobię to, co zrobiłem wcześniej, czyli będę sobie tak wesoło snajpił. Będę sobie wesoło snajpił. No i zbiję tego kapa, no jakoś powinienem zbić do jasnej ciasnej. Tyle tylko, że ten wrak, który stworzyłem dla rywali, uniemożliwił mi zbicie obu.
Widziałem jednego, częściowo, częściowo, a drugiego wcale, czyli nawet jeśli bym zbił tego na fullu prawie, na tysiąc sto H P, to i tak to by nic nie dało, bo drugi by skapował, a ja już bym nie zdążył przeładować. Więc szukałem alternatywnej drogi, pojechałem na środek, wyjechałem, nie trafiłem, baza przyjęta i to jest koniec. Jaki tu jest błąd? Bardzo prosty. Miałem czterdzieści ponad sekund na objechanie tej dwójki. Czy się dało? Ws. Na bank by się dało. Pojechałbym, wystarczyło, żebym pojechał na wodę, bym ich zesnajpił jak kaczki. Po prostu bym ich zesnajpił, nawet by nie wiedzieli, co się dzieje. Ja jednak zostałem. Chciałem wykonać to samo, co zrobiłem wcześniej. Ale nie wziąłem pod uwagę, że stworzyłem tym kolegom wrak. Idealnie ustawiony wrak, który obu ich jest w stanie ukryć i zasłonić prawie cały kadłub, cały przód kadłuba. I tutaj jest ten błąd. Gdybym pomyślał o tym, że stworzyłem wrak, to pojechałbym od razu na plecy i obu ich rozstrzelał. No ale nie zawsze myśli się tak dobrze, jakby się chciało i często też dopiero po fakcie widzimy swój błąd, więc bitwa kończy się porażką. Tyle na ten temat. Na koniec został tryb ataku na mapie koło podbiegunowe. Niestety dla nas jest to jedna z najtrudniejszych map, gdzie drużyna może atakować, ponieważ no, Defender ma przewagę baz, które są bardzo blisko siebie. Zobaczcie, tu jest baza numer jeden, tu jest baza numer dwa, niewielki dystans. I po drugie, obrońca ma także genialne pozycje, które umożliwiają zadanie darmowych uszkodzeń jeszcze przed dojazdem swojego przeciwnika, więc musiałem bardzo kombinować, aby znaleźć sposób na taką, no, taktykę, która daje jakiekolwiek szanse na zwycięstwo. Uważam, że najbezpieczniej i najlepiej jest przejechać przy czerwonej linii, przy sektorach A, B, pięć, sześć, także tak też wysłałem swoją drużynę, a ja sam kontrowałem czołg lekki, który po prostu podświetlał ten przejazd. Co chciał zrobić T trzydzieści siedem? Chciał po prostu zobaczyć nasze czołgi, które przejeżdżają, ale mój strzał sprawił, że tak naprawdę musiał uciec i nici z jego otwarcia. W tym samym czasie nasi oczywiście podjeżdżają dalej linią A B, tak aby przejąć kontrolę nad północą. Jeden z naszych zwiadowców jest ustawiony w krzaczkach. Zobaczcie, J P Szymon zajął krzaczki na E siedem po to, aby widzieć, co przejeżdża, co flankuje.
A ja sam kombinowałem tutaj z tym T trzydzieści siedem rywali, ponieważ sądziłem, że on tutaj dalej jest. Musiałem się upewnić, że ten rywal, yy, padnie, bo inaczej całe nasze tutaj ruchy byłyby podświetlone i nie moglibyśmy zaatakować z zaskoczenia. Widząc ruch rywali, kiedy zobaczyłem, że tak podjeżdżają, zjeżdżają tutaj, wiedziałem, że są rozdzieleni. Część jest w tym miejscu, już jedzie w dół, część jest na G jeden, więc pewne było to, że jeśli pojedziemy wszystkim, całymi siłami w jedno miejsce, tutaj w ten dół, to wygramy, bo będzie nas więcej, prawda? Będzie nas więcej. Ale często jest tak, że ja muszę pytać graczy, czy potrafią mi zdefiniować pojęcie wyjazd. Bo wyjazd częs-, często jest mylony z strzałem i cofką. Wychylam się, strzelam i się cofam. I to jest błąd, to jest bardzo duży błąd, bo kiedy mam na myśli wyjazd, to liczę na to, że gracze pojadą wszystkim do przodu i po prostu wyjadą, bo to, to jest wyjazd. Niestety tak się nie stało. Pejo został bardziej z tyłu, Malu został bardziej z tyłu i zobaczcie, trzy czołgi pojechały, dwa zostały z tyłu. No i było wtedy pewne, że nici z naszego ataku. Gdyby nasi pojechali wszystkim, tak jak prosiłem, do przodu, to na pewno dałoby się skończyć te dwa isy trzy w dole i nawet ten dojeżdżający I S trzy, boom, ura z góry, nie byłby w stanie zrobić tyle, co robi. Po prostu nasi troszeczkę nie zrozumieli mojej komendy. No to jest częsty błąd ze słowem wyjazd. Nasi oczywiście tam walczą, ale pewne jest, że przegrają w tym momencie dwa tysiące czterysta H P straty. Panel H P dość dobrze obrazuje, jak wygląda sytuacja. Dobre jest jednak to, że zostaje nam Emil na koniec. Wbrew pozorom Emil jest o tyle dobry, że on na koniec jeszcze zrobi te cztery pociski. Cztery pociski, które są w tym momencie na wagę złota. No i tutaj widzimy, że kolega strzela tym Emilem, a ja sam także próbuję mu pomóc. Zobaczcie, było pięciu rywali, a jest trzech. A trzy isy trzy to jest coś, co spokojnie można zdjąć. Niestety Don Zeus teraz już przeładowuje, no niestety strzelił cztery pechy, ale teraz musi przeładować, więc w tym czasie tylko Szymon może strzelać. Ja sam oczywiście uciekam po to, aby zająć lepszą, bardziej dogodną pozycję. Wiedziałem o tym, że rywale będą chcieli pojechać po Szymona. Tak to już jest, że T trzydzieści siedem będzie teraz celem. Nikt nie będzie gonił dziewięćdziesiątki, bo ona jest na to za szybka. No i miałem rację. Miałem rację, bo rywale faktycznie po Szymona jechali. A ja w tym czasie postanowiłem przygotować pułapkę. Wiedziałem o tym, że Muszę za, za wszelką cenę zdjąć jednego Isa. Czas leciał, czas naprawdę leciał nieubłaganie. No i musiałem starać się no, dobić jakąś lufę. Nic z tego jednak się nie, nie stało, bo jeden I S trzy zjechał w dół, a tego na ogryzku nie trafiłem. No niestety, nie do końca nawet zgrałem celownik. No i dzięki temu magazynkowi, który teraz oddałem, niepełny, bo niepełny, rywale skończyli na trzech czołgach mających razem tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć H P. Jest to suma, którą spokojnie można zdjąć, o ile ma się czas. O ile ma się czas. My tego czasu niestety nie mamy. Po prostu tego czasu nie mamy. Yy, ja tego czasu nie mam. Dostrzegłem I S A trzy Supermana na czterysta H P. Wiedziałem o tym, że muszę zaryzykować wyjazd. Czas leci, no to spróbuję. I było warto, bo I S trzy spudłował, a ja sam trafiłem raz i trafiłem dwa. I S trzy padł za darmo. Zostawiłem dwa pociski. Zostawiłem dwa pociski, e, które szybciutko przodowałem, kiedy dostrzegłem, że właśnie I S trzy tutaj jest. Musiałem mieć ten pełen magazynek, aby po prostu skończyć lufy. I zaczęło się moje liczenie w głowie. Na streamie razem liczyliśmy z czatem, czy yy, da radę zdjąć dwa czołgi na magazynek. Powiecie, na pewno tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć H P. Ale jest jeden problem. I S trzy T D K ma dwieście pięćdziesiąt sześć H P. I tu jest ten problem. Tu jest ten cholerny problem. Raczej na hita go nie zdejmę. Celuję, trafiam, dwieście trzydzieści osiem, dziękuję, dobranoc. I S trzy na magazynek już nie spada. Kolejny I S trzy na mnie wyjechał. Mogłem go teoretycznie zdjąć przy szczęściu. Policzmy takie szczęśliwe losowanie. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt to jest no pięćset uszkodzeń. No i jeszcze kolejne dwa pociski to jest też pięćset uszkodzeń, tysiąc uszkodzeń. Kiedy wylosuje mi cztery razy z rzędu powyżej średniej. Czy jest to realne? Czy jest to możliwe? Jest. Ale jaka jest szansa? Liczyłbym jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. Yy, więc gdybym miał szczęście i rywal by nie trafił, mógłbym, o ile bym się nie odbił, nie trafił za zero, zdjąć tego Isa. Ale to wszystko jest nic nieważne, bo wiecie, na czym polega błąd? Na tym, że nie zostawiłem tych dwóch pocisków. Na tym polega ten błąd, bo musiałbym, musiałem w momencie, kiedy zdjąłem tego pierwszego Isa z tej trójki pozostałej, musiałem wystrzelać te dwa pociski. Gdybym te dwa pociski wystrzelał, w tego Isa na przykład, to bitwa mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. No ale niestety, yy, z taką sekundę przed podświetleniem tego Isa trzy, który tutaj na mnie wyjechał teraz, ja włączyłem przodowanie i to był jeden z powodów, przez które przegrałem, bo gdybym wtedy oddał dwa strzały z damage'em, kręcił kółeczka wokół tego Isa trzy, a mogłem to spokojnie robić, to na pewno byłaby jakaś szansa, byłby cień szansy, że tą bitwę jeszcze wygram. I pocisków by starczyło. To najważniejsze. Pocisków byłoby w sam raz. Więc można powiedzieć, że no dwa pociski to jest za mało, ale tamte dwa pociski musiały wejść, jeśli marzyłem o wygranej. Także tutaj też taki niby detal, no ale tylko on mógł sprawić, że ta bitwa byłaby wygrana. Kończę z dorobkiem czterech tysięcy uszkodzeń na koncie, więc to tyle, moi drodzy, na temat tych bitew. Nie były to może wielbłądy, ale na pewno coś, co dało się rozegrać lepiej. Chętnie usłyszę wasze zdania na ten temat oraz też śmiało piszcie wasze sytuacje, kiedy mieliście bitwę, no przegraną, ale dało się zrobić wyciąg. Niestety jakieś błędy zadecydowały o tym, że bitwa była przegrana. Po prostu można dzięki temu wiele wynieść i samemu się dowiedzieć, czego raczej unikać, na co zwracać uwagę. Także to tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć.